Moi drodzy, rynek gier M M O od lat zasypywany jest takimi, powiedzmy, azjatyckimi grami, gdzie postacie latają z pięciometrowymi mieczami, wszystko się jarzy, błyszczy, wręcz sra tęczą. A nasza postać pół minuty wykonuje cudowną animację błyszczącą, jarzącą się, nim w końcu wreszcie zaatakuje. Tak jest niestety, prawda? Przed wami amatorska gra sieciowa, w której zarówno odkryłem sto wielkich zalet, jak i sto wad. Ten tytuł to Mortal Online. Wielu z was pewnie o tej grze nigdy nie słyszała, to jest oczywiste, tak to jest z grami sieciowymi, amatorskimi, które po prostu nie mogą się przebić przez ten, że tak powiem, azjatycki szklany sufit. Za ten tytuł odpowiada malutkie studio Star Vault. Skrót do ogólnego omówienia gry, powiedzmy paru minut, czy warto pobrać i grać, macie na ekranie, jeżeli nie chce wam się słuchać całości materiału. Ja też pisałem na swoim Facebooku, do którego link macie w opisie, że ta gra potrafi powalić na kolana nawet potężne komputery. Mój komputer macie w opisie. To prawda, ta gra bazuje na niezwykle niedorobionej wersji silnika Unreal Engine. Jak mówiłem, tytuł ma jednak pierdyliard zalet i pierdyliard wad, więc nie traktujcie tego materiału, jakby miał być jakąś recenzją. To raczej bardzo, bardzo subiektywne wrażenia, bowiem każdy gracz ma odmienną wizję takiego M M O, który wciągnąłby go na lata. Ta gra z pewnością nie spodoba się każdemu i śmiało to mówię od-, otwarcie od razu na dzień dobry. Twórcy, tworząc ten tytuł, wzorowali swe plany na takich seriach jak Elder Scrolls, Might and Magic czy po części opisywany niedawno RuneScape. To się tyczy głównie widoku z pierwszej osoby, co jest dość nietypowe w grach M M O, oraz sposobu, powiedzmy, rozwoju naszej postaci. Mortal Online jest grą free to play. Klient waży dość sporo, około jedenaście giga i sama gra też stawia całkiem niemałe wymagania sprzętowe naszemu komputerowi. Czy to dobrze? Czy warto ją ściągnąć, skoro może nie, mi nie chodzić? Wydaje mi się, że jednak tak, bowiem ilość opcji graficznych w tej grze jest naprawdę bardzo duża. Z jednej strony warto ściągnąć, bo gra wygląda naprawdę dużo, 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 dużo inaczej niż większość dzisiejszych takich ciasteczkowo-azjatyckich pseudo-M M O. Z drugiej jednak strony silnik jest tak niesamowicie zbagowany, że po prostu aż wstyd. Największą zaletą tej gry, by zachęcić was tak na dzień dobry, jest fakt, że jeden gracz, moi drodzy, jeden gracz albo powiedzmy mały klan może być władcą fragmentu świata na żywo. Ale dokładniej opowiem wam o tym w odpowiednim momencie tego materiału. Na razie na początek, ok.
Rozpoczynając swoją przygodę w Mortal Online, tworzymy swoją postać w iście er pe gowym stylu. Na to, kim będziemy, wpływa nawet to, jakie rasy, e, swoich poprzedników, swoich przodków wybierzemy, co jest dość ciekawe. E, czy jaki wiek postaci sobie ustawimy. Oczywiście im starszy, tym mądrzejszy, ale fizycznie słabszy. Nawet takie rasy, jakie ustawimy sobie naszym przodkom, wpływają na nasze statystyki. Ogółem nie ma klas postaci, to kim będziemy, e, zmienia, mm, jedynie właśnie nasze statystyki, parametry i wygląd naszej postaci, więc nie ma tutaj jakichś specjalnych klas postaci. Przygodę rozpoczynamy od dość słabo wykonanego tutoriala. Wszystko musimy czytać i domyślać się, co jak zrobić, albo pytać ludzi na czacie. Z jednej strony to wymaga kombinowania i to jest fajne, z drugiej jednak odstrasza mało wymagających graczy, którzy chcieliby wszystko mieć jak na talerzu, prawda? Naszym pierwszym zadaniem, e, będzie się ogarnąć, zebrać nieco skór z latających wokół świń i skraftować sobie jako takie ubranie. Co ciekawe, moi drodzy, Mortal Online bardzo mocno bazuje na P V P. To jest naprawdę jedna z nielicznych gier, w których prawie cały świat jest P V P. Po zakończeniu wstępniaka trafiamy do świata, w którym panuje pełne bezprawie i każdy gracz może być potencjalnie wrogi, nawet w mieście. Oczywiście, atakując niewinnych, zostajemy oznaczeni, co sprawia, że nawet strażnicy chcą nam uciąć głowę, więc zabicie kogoś w mieście graniczy z samobójstwem. A gracze strzegący prawa w dodatku będą nas ścigać w zamian za nagrody i nasz lód, bowiem tracimy chyba, jak się nie mylę, wszystko, co mamy przy sobie. Więc w sumie wokół miast i osad jest niezły balans i całkiem spokojnie, zaś w dziczy powinniśmy mieć się jako tako na baczności. Dostępny świat może wydać się w pierwszych godzinach gry dość mały i klaustrofobiczny, jednak kiedy opuścimy wielkie miasto, miasta takie początkowe, że tak powiem, to naprawdę, moi drodzy, naprawdę można się zgubić. Świat jest ogromny, wręcz przeogromny. To zaleta, a zarazem wada, bowiem miasta czy regiony świata mierzone są doprawdy w kilometrach szerokości i długości. Jak w lesie, na bagnach, na pustyniach czy gdzieś w jakichś opuszczonych fortach. Jest okej, to w miastach ogrom naprawdę przytłacza. Doprawdy przytłacza. I ktoś, kto po prostu tworzył tą grę, ewidentnie choruje na jakieś kompleksy, tworząc ogromne miasta, moi drodzy, przeogromne. Z pierdyliardem uliczek, domków, pozostawiając równie ogromne puste przestrzenie, niewykorzystane czasami. Plac handlowy w mieście wygląda, jakby był zalany betonem, gdzie stoi paru N P C-ów z bazarkiem i tyle. Bez konia pierwsze godziny gry i podróżowanie po miastach to po prostu rozgrzany pręt w pewnym otworze ciała. Naprawdę ból dupy jest straszny. Walka za to, moi drodzy, nie polega na durnym gwałceniu lewego klawisza myszy. To tutaj liczy się po prostu, jaki krok wykonamy przed atakiem, prawda? Czy do tyłu, czy do przodu, czy w bok. Jak długo trzymamy guzik ataku, czy mamy jedną broń, czy może dwie w tak zwanym dual wielding, wiecie, dwa topory i jedziemy, prawda? Więc naprawdę jest fajnie, możemy wziąć, jak mówiłem, dwa topory, dwa miecze, miecz i pochodnie, miecz i tarczę, albo chyba nawet dwie tarcze, chyba też się da.
E, więc każdy fan takiego jakby zręcznościowego modelu walki będzie zadowolony, no powiedzmy zadowolony w cudzysłowie. Walka jest zbagowana i wygląda naprawdę obrzydliwie koślawo, ale jednak stopień jej rozbudowania jest niezły. Żeby nie powiedzieć nawet bardzo niezły w stosunku do dzisiejszych M M O, gdzie podchodzimy do przeciwnika i go po prostu klepiemy. Nawet durna świnia ma hitboxy dające różne obrażenia, na przykład w głowę, w nogi, sprężynkę na dupie i tak dalej, więc co dopiero jakiś wielki boss albo przeciwny gracz, możemy go trafić w głowę, w szyję, w ramię, prawi-, prawe ramię, w lewe ramię, w rękę, w nogę, w dupę i we wszystko inne. No, więc śmiało można powiedzieć, to niewątpliwie największa zaleta tego tytułu. Walka jest wymagająca jak diabli, zbagowana i wyglądająca jak walka patyczaków, ale jednak wymagająca. Do tego mounty, inne pety oraz kontrola chowańców. Możemy mieć konie przeznaczone do jazdy, transportu, walki, podobnie zwierzęta. Temu poświęcony jest cały skill. Wiele zwierząt możemy oswoić. Dobra, a co moi drodzy, jeżeli w tej grze możemy budować własny sklep, prowadzić go, albo, albo całą wioskę, całe miasto. Co wy na to? Inni gracze mogą te miasteczka atakować, wchodzić do nich i być po prostu buntownikami, wyrzynając graczy. Naszym zadaniem jest to obronić. Fajne? Ja bym powiedział, że zajebiste. Oczywiście wymaga to grania w jakimś zespole albo w jakimś klanie, no ale jednak się da, prawda? Mamy też w Mortal Online system craftingu, który jest dość przyzwoity i temków jest wiele, ale co ważne, możemy pokombinować, jak coś zmontować, albo musimy po prostu zdobyć recepturę. Nie ma-, nie mamy powiedziane wprost, jak coś złożyć, chyba że jakiś N P C nas nauczy na dzień dobry. Możemy też poszukać w internecie jakichś składników czy przepisów. Ważne, że gra nie uczy nas od razu, z jakich składników zrobić jakiś item. Przechodząc dalej, mamy wiele skilli, większość z nich trenujemy po prostu je robiąc, na przykład biegając trenujemy chyba wytrzymałość, inne, e, skille wymagają nauki, robienia czegoś konkretnego, czy przeczytania odpowiednich ksiąg uczących. Pod tym względem jest ok, poza jedną rzeczą, moi drodzy. W Mortal Online mamy opcjonalny abonament, który odblokowuje nam możliwość wymaksowania zdolności chyba do setnego poziomu, standardowo jest chyba do sześćdziesiątego. Ten abonament jest po prostu jest po prostu idiotycznie drogi jak na tak zbagowaną grę, gdzie twórcy mają naprawdę przerost ego nad wielkością. Oczywiście, wiele dni możemy grać za darmo, penetrując naprawdę ładnie wykonany świat, gdzie wejście do lochów to hmm, nie jest jakieś ciasteczkowe ciasto z lukrem, a faktycznie mroczny, ciemny, oślizgły, brudny odbyt, z którego wyłażą dziesiątki wrogo nastawionych istot. Klimat, mimo że koślawy, ze słabymi animacjami, to jednak w podziemiach jest naprawdę bardzo dobry. Ogólnie, moi drodzy, skrót dla osób leniwych. Zalety: wymagająca walka, olbrzymi świat, oprawiony w powiedzmy realistyczną grafikę, nie ciasteczkową.
Możliwość budowy własnego sklepu, wioski czy miasteczka z dziesiątkami innych graczy, gdzie każdy budynek faktycznie się buduje. Brak klas postaci i sporo odmiennych skilli w stosunku do większości M M O. Wady? Absolutnie spierdolony silnik, pełen astronomicznej ilości bugów, wielkie i irytujące pustką miasta, słabe animacje walki, parodyjnie drogi abonament w stosunku do profitów, czy w stosunku po prostu do ogólnej gry. Więc cóż, wydaje mi się, że jak ktoś z Was ma jako taki sprzęt, powiedzmy taki z średniej półki, to warto grę pobrać i potestować. Przede wszystkim polecam ten tytuł osobom, które nie cenią na pierwszym miejscu jakości grafiki, jakości animacji, a klimat, odmienność, oryginalność i zrywanie z utartymi w większości M M O standardami. Gra spokojnie podbiłaby świat z marszu, po prostu gdyby twórcy nie cierpieli na kompleks wielkości, starali się zrobić z gry wszystko największe, wiecie, miasta największe, świat największy, wszystko największe. Gdyby tylko te miasta były lepiej wykonane, animacje ładniejsze, poprawione, silnik zaorany przede wszystkim walki, że możemy walczyć z kimś będąc w jego teksturach, byłoby naprawdę super, a tak jest tylko dobrze, by nie powiedzieć przeciętnie z plusem. To by było na tyle. No i cóż, dzięki za obejrzenie.